Bo wszystko się tutaj dzieje cały czas i widzimy teraz pierwszą wywrotkę, to jest to, o czym powiedziałem, że to, co dzieje się na tej, to, że taki tłok jest na tej trasie, powoduje nieostrożność wielu zawodników i można naprawdę bardzo łatwo dotknąć drugiego zawodnika, to powoduje taki, taki efekt domina i <laughs> kilku zawodników może się również tutaj zaliczyć wywrotkę.
I z tyłu kolejne.
No ale miejmy nadzieję, że tu wszystko będzie dobrze, że nikomu nic się nie stanie, chociaż też
Trasa już pewnie też jest rozjechana i dla zawodników też jest e, trudniej zjechać, bo już parę kategorii przejechało, rozryło to wszystko.
teraz na scenie głównej tuż za nami wręczane są medale w kategorii U dwadzieścia trzy kobiet. Monika Żur, wielkie gratulacje jeszcze raz dla tej zawodniczki, ale my cały czas oglądamy szalonego drwala. Może za chwilę przeniesiemy się na scenę. Nie wiem, czy nam realizator pozwoli, natomiast teraz cały czas obserwujemy mężczyzn, którzy walczą z tym szalonym drwalem. Szalony drwal w wykonaniu tych wszystkich zawodników właśnie zostaje ukończony. Ponad siedemdziesięciu zawodników na tym drwalu, siedemdziesięciu dwóch dokładnie, drodzy Państwo. Także ci ostatni już pokonują tą pierwszą przeszkodę. Za chwilę przeniesiemy się na kolejną. I mamy teraz kolejną wywrotkę. Kolejny zawodnik, który no nieostrożnie podszedł do